Czuję się trochę, jakby był poniedziałek, no bo jeden mecz z Ekstraklasy w niedzielę to trochę za mało. Ale chyba wolę obejrzeć jeden mecz, ale tak fajny, jaki mieliśmy dzisiaj przyjemność oglądać we Wrocławiu. Bo było sporo akcji z obu stron, były zwroty, były bramki, po prostu dobrze mi się to jakoś oglądało. Nie wiem jak wam. Śląsk Wrocław pokonał na własnym obiekcie Pogoń Szczecin dwa do jednego. Po golach Dennisa Jastrzembskiego oraz Grétarssona. Pierwsze trafienie padło na samym początku praktycznie tego meczu i była to fantastyczna kontra wręcz, taka dość przytomna. I fajne podanie Exposito do Jastrzembskiego. A drugi gol to główka z około jedenastego metra, tak jak mówiłem, Grétarssona. Ale w samej sytuacji mieliśmy pewną chyba malutką kontrowersję, ponieważ w tej sytuacji na boisku leżał Mariusz Malec, który wcześniej został uderzony piłką i nie mógł jakby brać udziału w bronieniu swojej bramki. No a wrocławianie kontynuowali grę i dzięki temu też trafili właśnie na dwa jeden. Mogli wybić na aut, ale nie musieli. Jeśli chodzi o pierwszą połowę, wrocławianie praktycznie głównie w niej kontrowali, ale były to całkiem fajne kontry, jak chociażby właśnie ta bramkowa. No i przy okazji ich defensywa się wówczas nie najlepiej prezentowała, no bo jednak piłkarze Pogoni dość łatwo wchodzili w pole karne i tylko dzięki nieskuteczności yy, wrocławianie nie przegrywali. Oraz w bramce całkiem nieźle prezentował się Michał Szromnik, bo jednak trochę tych set wyłapał. W drugiej odsłonie ponownie Śląsk bardzo szybko objął prowadzenie. Szybko trafili do sieci i dociągnęli ten wynik do końca, pojedynczo kontrując. Zasadniczo uważam, że był to całkiem fajny występ gospodarzy, taki naprawdę przyzwoity, mając oczywiście na uwadze poziom ich dzisiejszego rywala, który jest naprawdę wysoki jak na naszą ligę. Widać przy okazji, że zespół z Wrocławia ma jakąś tonę mniej presji na plecach, porównując to, co mieliśmy do czynienia oglądać wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Także co, no na Wrocławian naprawdę miło się dzisiaj patrzyło momentami, widać było więcej luzu, co już zresztą było widoczne trochę już w meczu w Lubinie. A portowcy zagrali dzisiaj na chyba swoim najbardziej znienawidzonym terenie w Ekstraklasie, głównie ze względu na to, że ja nie pamiętam, żeby kiedykolwiek Pogoń Szczecin wygrała na nowym obiekcie Śląska, równocześnie prezentując się dziś podobnie jak w innych meczach tego sezonu swoich, jak chociażby z Widzewem, Brøndby czy Reykjavikiem, ale tym meczu pierwszym, bo punktem wspólnych tych meczów było rozegranie lepszej jednej połowy od drugiej przez portowców. Dzisiaj tym razem była to pierwsza, w której piłkarze M K S-u prezentowali się serio imponująco, ale też przy okazji imponowali nieskutecznością i to taką momentami totalną. Sporo akcji, ciśnięcia na bramę, ale mówiłem o tej nieskuteczności, a ona szwankowała dzisiaj do tego stopnia, że nawet Wahan Biczachczjan nie trafił z piątego metra w bramkę przy jednej z akcji. I tak patrząc na to pudło sobie myślałem, że kurczę, ten Wahan to chyba... On chce tylko strzelać z dystansu. Co zresztą potwierdził kilka chwil później, kiedy oddał właśnie strzał zza pola karnego, płaski lewą nogą i bardzo imponująco pokonał Szromnika. Ale już nawet poza tym golem ten chłop prezentował się dzisiaj naprawdę fajnie i dobrze, że ten piłkarz jest w tej lidze. Na pewno szkoda portowcom tej nieskuteczności, bo oprócz Biczachczjana mylił się chociażby Zahović, który wyszedł sam na sam tak centralnie ze Szromnikiem czy nawet Łęgowski. Ale ta druga odsłona w wykonaniu granatowo-bordowych była już znacznie gorsza, bo co, jeden celny strzał na bramkę? Co pokazuje, że no, portowcy grają naprawdę nierówne mecze. A to nie jest najlepszy prognostyk na przyszłość, a już na pewno nie na mecze eliminacji do UEFA Ligi Konferencji Europy, ale jestem ciekaw, jak będzie na wyjeździe z Brøndby. Po tym spotkaniu wrocławianie są na czwartym miejscu w tabeli z czterema punktami, a Pogoń jest ósma z trzema, ale bierzmy poprawkę na to, że rozegraliśmy niepełną drugą kolejkę i ta tabela może wyglądać zupełnie inaczej. Dzięki za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału Tradaj, zapraszam na Facebooka Tradaj. No i jak już jesteśmy przy tematyce sportu, to ja was zapraszam do większej aktywności fizycznej na dworze, bo temperatury są naprawdę fajne i aż żal marnować taką pogodę na siedzenie w domu. No i nie wiem, no życzę wam miłego wieczoru, miłego tygodnia. Nie przejmujcie się opiniami ludzi i zawsze wierzcie w siebie. Dzięki za uwagę i nie przedłużam. Cześć.